Witam was, moi drodzy. Pewnie zastanawiacie się, a cóż to za sceneria? Mietku, co to się stało? Gdzie twoja stara kuchnia? Otóż już wam mówię. Podjąłem pewne męskie, ważne, odważne decyzje życiowe. Uznałem, że nie chcę już więcej być kuchennym, kulinarnym pośmiewiskiem. Jeśli tyle czasu na coś spędzam yy, w życiu, to powinienem zacząć to robić dobrze, więc zapisałem się na kurs kucharski yy, i od teraz yy, programy Ni mom pojęcia co robię nie będą już prześmiewcze. Zmieniamy się w poważnego kulinarnego bloga. Będziemy próbowali rywalizować z największymi, z Okrasą, z Ramsayem. Zanim przejdziemy do potrawy, oczywiście bierzemy jakąś z najwyższej półki od razu. Zrobimy śledź dwudziestego pierwszego wieku Wojciecha Modesta Amaro, czyli największego polskiego restauratora.
Do dupy.
Wam udowodnię, że, że faktycznie byłem na tym kursie. Moi drodzy, już nigdy więcej wolnego krojenia cebuli. Od teraz tylko profesjonalne krojenie cebuli profesjonalnym nożem do cebuli. Nie będę się teraz przed wami więcej popisywał, bo... Zacznijmy może od produktów. Co będzie potrzebne do przygotowania śledzia dwudziestego pierwszego wieku Wojciecha Modesta Amaro? Od razu mówię, jeśli nie potraficie gotować, w ogóle się nie zabierajcie za tę potrawę, bo nie ma sensu. Najpierw musicie trochę...
Naprawdę myślisz, że to najlepsza wersja ciebie?
Co tam? Ty mówiłeś?
Za tobą, odwróć się! Jestem spersonifikowaną puszką dezodorantu. Mam ci coś ważnego do przekazania. Możesz mnie postawić bliżej obiektywu? Słuchaj, doceniamy oczywiście twoje starania, ale ni mam pojęcia co robię, to ni mam pojęcia co robię, a nie kuchnia plus. Zaufaj mi, weź mnie do ręki, chłoptasiu, i się mną spryskaj, a pokażę ci najlepszą wersję ciebie.
No kto by się spodziewał? Okej, przyznaję, to nie był dobry pomysł. Zresztą do tamtej kuchni nie mogłem wpuścić gałgana. Ale nie kupiłem, co byście sobie myśleli. Wynająłem. I na końcu się okazało, że nie, że psy to nie, bo psy to zostawiają sierść i w ogóle. I co z tego? Mniejsza z tym, to był taki żart. Do czasu, aż się nie wyprowadzę z miejsca, w którym mieszkam teraz. Kuchni yy, nie będę zmieniał. W sumie dobrze, że tak się stało, ten operator był jakiś taki niepokojony. Nie swoje się czułem, wolę sam. Nie zmienia to jednak faktu, że będziemy robić yy, śledzia dwudziestego pierwszego wieku według przepisu Wojciecha Modesta Amaro. I słuchajcie, mam taki sekret jeden.
Jako że jesteśmy sami już, to mogę wam powiedzieć, tylko nikomu nie mówcie. Wojciech Modest Amaro nie nazywa się tak naprawdę Wojciech Modest Amaro, tylko Wojciech Basiura.
Czy myślisz, że za tym stołem siedzi czworo debili?
Nie jest to jakieś bardzo śmieszne nazwisko, takie raczej powiedziałbym dość zwykłe, ale no, jak się tak po raz pierwszy człowiek o tym dowiaduje, to z jakiegoś powodu jest to zabawne. Mógłby nazwać swoją restaurację nie atelier, tylko U Basiury. U Basiury najlepiej smażone kury. U Basiury pyszne knury. U Basiury pierdol dostaniesz, jak nie zapłacisz za obiad.
I co jeszcze?
Dobrze, śledź dwudziestego pierwszego wieku. Według strony kuchnia plus kropka p l jest to przepis z kategorii łatwe. No nie wiem, czy to będzie miało jakiekolwiek odzwierciedlenie, bo wiecie, coś co dla jednego pana Modesta jest łatwe, dla innego może być arcypiekielnie trudne. Tak jest przecież ze wszystkim na świecie. Coś jest drogie dla kogoś, to przychodzi kulczyk i mówi: ha, ta deska, co klawiatur po niej pływał po wodzie, ile? pięćdziesiąt tysięcy? Proszę cię, ja nawet nie wiem, czy ja tak mało mam przy sobie. Także no, niby łatwe, ale nie będzie łatwe. Zresztą mm, wszystko się zaczyna od y, robienia puree z dymki i to już nie będzie łatwo, gdyż nie było dymki, kupiłem pora. Pomyślałem sobie, co jest najbliżej dymki. Na początku pomyślałem cebula, ale pieprzoną cebulę robimy w każdym odcinku, a por to jest warzywo zapomniane. Por ma fantastyczne właściwości. Ja wam zaraz przeczytam. Por to warzywo, które ze względu na swoje właściwości lecznicze znalazło zastosowanie nie tylko w kuchni, lecz także w medycynie naturalnej. Napierdalanie porem ludzi po plecach powoduje lepsze ukrwienie układu krwionośnego oraz poprawia samopoczucie. Współczesna fizjoterapia poleca stosowanie pora na anemię, bóle reumatyczne, a także w postaci syropu na kaszel. Panie Amaro, czy pana dymka pod to potrafi? Nie wydaje mi się. Mój por tak. Także ja zrobię puree z pora i gówno mi zrobicie. Później będziemy robić lody chrzanowe. A to może ja zacznę od lodów, bo one się pewnie będą musiały zamrozić. To por jeszcze poczeka. Należy zagotować śmietanę, mleko i glukozę. No dobra. sto dwadzieścia gramów śmietany to ma dwieście pięćdziesiąt, czyli połowę tego słoja. sto mililitrów mleka. Jeśli to jest litr, to jedna dziesiąta tego. Ja to odmierzę. To będzie sto mililitrów. No, tyle. No, jeszcze. Nie, chyba trochę za dużo. Glukoza krystaliczna. dwadzieścia całe ma sto, czyli jedną piątą. To będzie jakoś tyle. To trzeba teraz zagotować. Okej, możemy się zatem zabrać za naszego selera, którego należy drobno posiekać. I w sumie nie mam za bardzo pomysłu, jak to zrobić. Tak jak Gordon Ramsay cebulę. Zobaczymy, czy się sprawdza na pora. Ale te noże to akurat sobie mogłem zabrać stamtąd, co nie? Ja se kupię. Kupię sobie noże.
Za jakiś miesiąc. I domyślacie się, dlaczego akurat za jakiś miesiąc, to tak, macie rację. To uważam, że idzie mi nieźle to potrawa. Może mi nawet wyjdzie. Czemu por, por jest tak jak cebula? Też piekomoczy? <laughs> Zauważyliście, że we wszystkich tych programach, które robię, a tych odcinków już bardzo dużo zrobiłem. W większości z nich nie ma w internecie, ale bardzo dużo zrobiłem. Zauważyliście, że kurde, się jeszcze nie przekroi... przeciąłem ani razu jakoś poważnie? Ja czekam na to w sumie, nie będę tego, nie będę udawał, że to się nie stało, jak to się stanie. Ale jakoś tak udaje mi się tego uniknąć. Co dalej? Co dalej? Co dalej? Mam tego pora teraz blanszować przez trzydzieści sekund w gorącej, na gorącej wodzie. Jeśli nie wiecie, co to jest blanszowanie, to ja wam zaraz pokażę, co to jest blanszowanie. Ja wiem, co to jest blanszowanie. Blanszowałem już nieraz to, tamto.
Zblanszowaną kurwę, bardzo drobno posiekaną.
Blanszowanie, moi drodzy, to jest takie coś, że do takiej gotującej się gorącej wody się daje te warzywa i one się, no, tą wodę se wpijają i się miętkie robią.
Takie coś.
Jest spoko, ale to dałem to zagotowaną wodę, ale widocznie się nie, jeszcze nie gotuje, wystygła. Tu jest to, co się zagotowało już, tylko teraz wyłączyłem, o widzicie, gotuje się. Ścięło się w ogóle chyba. To tak się miało ściąć? Chyba tak.
Sorry, ale nie mogę tego słuchać.
Jak nie, to trudno, będzie ścięte. Czy to czy kiedyś to komuś przeszkodziło w czymś? Do tego mamy dać pięćdziesiąt gram tartego chrzanu. To ma, wiecie, odmierzę sobie tym telefonem, to będzie tyle. Jedna czwarta tego słoika, no to ile? Tyle? Pomieszać i odstawić, jak już pomieszamy. Dziewięć nawet. To ma być gorące bardzo. Dodajemy por i liczymy. Raz, dwa, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. To jest za krótko, panie Amaro, to jeszcze chwilę trzeba. Ja tu widzę jeszcze potencjał do blanszowania przez kolejne trzydzieści. Raz, dwa, trzy. Trzeba zahartować w lodowatej... Zahartować w lodowatej wodzie? Jak? Dobra, zahartowałem. I teraz to ma iść do miksera. Słuchajcie, nastąpił pewien bardzo przykry i nieoczekiwany obrót zdarzeń. Otóż yy, nowy mikser, który mogliście kojarzyć z dwóch odcinków wcześniej, uległ zniszczeniu. Robiłem nim coś raz, a teraz jest zniszczony. O, tu jest zniszczony. I no jest problem, bo to miałem wsadzić do miksera i miało być super. A tu się okazuje, że nie mam tego takiego miksera. I jedyne co mam, to jest to. I <laughs> ja nie wiem co. Spróbujmy. Na jedynce może najpierw.
Słuchajcie, z tego chyba nie będzie pire. Co ja mam zrobić teraz? Niech ktoś mi powie, co ja mam zrobić.
To znaczy, że nie masz doświadczenia w kuchni.
Czy można zrobić pire palcami? Co tam dalej, panie Wojciechu, z nim trzeba zrobić?
Wywalić do kosza, okej?
Popraw solą. I to jest gotowe. No czyli, moi drodzy, jeszcze tylko szczypta soli. I pierwsza część potrawy gotowa. Okej, z racji tego, że trzeba czekać, aż to gówno z chrzanem wystygnie, no to zrobimy sobie wiadomo co. Tylko że jest problem. Zobaczcie, nie ma go. Siedzi sobie tam. Ale ja mam taki przywoływacz do psów specjalny. I ja go zaraz przywołam. Spokojnie. Nie masz? To tylko taki żart. Chcesz warzywo spróbować? Kalafior. Dziś kalafior. Jadłeś kiedyś kalafior? Drugą. Piątka. Piątka. Proszę. Nie! Nie! Gdzie ty z tym idziesz? Czyżbyśmy mieli pierwsze warzywo, które nie zda testu? Nie? Kalafior to nie jest to? Mam cię zostawić w spokoju? No dobra, zobaczmy, może jak Gałgan sam na sam zostanie z tym kalafiorem, to, to jego podejście trochę się pod... zmieni. No spokojnie, Gałgan, no nie każde warzywo musi ci smakować. Słuchajcie, nie poddajemy się, spróbujemy ugotować mu kalafior. No zobaczymy, może mu gotowany lepiej podejdzie, no.
Okej, powiedzmy, że umowna godzina minęła, po niej mieliśmy do yy, tutaj do tego pysznego połączenia mleka, śmietany oraz chrzanu dodać jogurt typu grecki albo inny, chyba tak było napisane. Tak więc możecie sobie wziąć nawet jogurt typu pierdolnięty. Dobrze, no i to trzeba pomieszać i uwaga, zostawić na noc. No i powiem wam, że mam teraz zagwozdkę, bo jest napisane schłodź przez noc, a następnie wymieszaj w maszynie do lodów lub Pacojet. Nie mam maszyny do lodów, tym, że schłodź przez noc to znaczy, że do lodówki czy do zamrażarki? No jak lody to chyba do zamrażarki. Pierwszy raz w historii tego programu odcinek będzie kręcony przez dwa dni. Tak więc będę musiał poczekać na efekty. No sorry, mogę oszukiwać w różny sposób, ale przy lodach to jednak dajemy to na noc do zamrażarki i idziemy spać. Znaczy nie, jeszcze sprawdzimy, czy gałganowi ugotowany kalafior podchodzi. Ugotowany jest lepszy? Okej. Czyli ugotowany da się zjeść, ale też bez jakiegoś szału wielkiego chyba. Ugotowany ka- kalafior póki co przegrywa rywalizację warzyw. Zobaczymy się, jak nam zamarzną lody. Cześć. Minęły dwa dni, bo na drugi dzień, gdy nagrywałem y, tamtą część, to się okazało, że nie mam czasu nagrać kolejnej, więc minęły dwa dni. Lody są zamrożone bardzo. Widzicie, nie oszukałem. To są bardzo zamrożone lody. One są jak kamień. Trzeba poczekać, aż trochę się odmrożą, gdyż nie mam pieprzonej maszyny do yy, rozmiękczania lodów za dwadzieścia tysięcy. Gałgan. Nie stać nas na takie rzeczy. Ale spoko, one zmiękną, bo jeszcze i tak pan Amaro nam tutaj każe zrobić tak. Posiekać w drobną kostkę jabłko i cebulę.
Sieku, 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 sieku.
W ogóle to sami jesteście starzy, pieprzcie się. Jeśli ktoś wygląda troszkę dojrzalej niż na swój wiek, tak jak ja, to, to nie znaczy, że trzeba mu to cały czas przypominać, tak? To nie jest miłe z waszej strony. Wszystko jest śmieszne do pewnego momentu, tak? Do momentu, aż ktoś się powiesi na przykład, albo wymorduje połowę szkoły. Musicie przemyśleć swoje zachowanie, bo jest naprawdę prostackie. Dopiero co byłem u Barbera, żeby się trochę odmłodzić. Raczej czekałem na komentarze w stylu: o Bartku, ale ładnie obciąłeś włosy, bo ale ładnie obciąłeś brodę. Wyglądasz schludnie. Wyglądasz, jakbyś brał dzisiaj prysznic. Takich jakoś nie widziałem za bardzo. Tylko yy, ty jesteś, ty masz dwadzieścia siedem lat? <laughs> Wyglądasz, jakbyś miał czterdzieści i był bezdomny.
Bardzo was proszę, ja, na, ja wczoraj cały dzień płakałem. Płakałem Gałganowi w rękaw. Bo akurat miał na sobie sweter. Teraz polecenie jest takie, żeby to przełożyć do tej miski, dać dwie łyżki oleju z, jakiegoś ze śliwką, ze śliwką, ze śliwki, z pestki śliwki. Ja oczywiście nie mam takiego oleju, ale mam olej, ee, do tego dam dwie łyżki. Nikt mi nie powie, że to, że to jest gorsze. Dobra, i to teraz trzeba wymieszać i odstawić na pięć minut. pięć minut. W pięciu minutach użyj na tarce, otrzyj na tarce odrobinę chrzanu. Po co ja mam wycierać na tarce, jak ja jeszcze mam, mam tarty chrzan, a ten mi mówi, że mam potrzeć chrzan. No to, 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 to szanujmy się trochę. Dodaj do sałatki wraz z łyżeczką wódki Potocki. Ja nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie. Może pan Amaro miał deala akurat z wódką Potocki i na pewno tak napisał. Ale yy, ja jestem zdania takiego, że wódka to jest wódka. Praktycznie każda smakuje tak samo, byle była zimna. Jeżeli y, jesteś smakoszem wódki i mówisz, no ta wódeczka to mi smakuje, no a ta ten czarna żubrówka, no pyszna, mm, ten taki y, sztok, no pyszna wódeczka, to moim zdaniem, y, wybacz, nie gniewaj się na mnie, ale masz trochę problem. Wódeczka nigdy nie jest pyszna. Wódeczka wykrzywia ryja. To łyżeczki dwie, tak? Ile tam było? Dwie? A dopraw do smaku świeżo mielonym czarnym pieprzem. To też się da zrobić. Cóż za wymyślna sałatka. Ułóż sałatkę z jabłek i cebuli na talerzu. A jak ją mamy ułożyć? Ułóż sałatkę. Pięknie to wygląda. I teraz ten śledź. Trzeba go chyba ukroić. Porcję śledzia posmarowaną złotem. A, właśnie. No bo widzicie, jest taki problem, że tam w przepisie jest jakieś złoto kucharskie. Kurwa, no nie wiem, no coś, czego nie dostaniecie raczej w sklepie. No. Pyta spytałem to yy, takiej pani, która tam układała rzeczy, czy mają coś takiego, to się spytałem, czy chce w mordę dostać. Kolor gastronomiczny złoty w pudrze. No na pewno. Ale słuchajcie, ten program, czyli czekajcie, jeszcze nie układamy tego śledzia, na razie. Yy, Ten program zawsze słynął z improwizacji, więc postanowiłem poimprowizować. No jeśli chcemy coś złotego w pudrze, to chrupki wydaje mi się, że mogą się to sprawdzić. Co najważniejsze, na pewno smakują lepiej niż jakiś gastronomiczny puder na kiju. To przynajmniej wiem, jak smakuje, a tamto pewnie w ogóle nie smakuje, tylko wygląda. A to jeszcze smakuje, więc... Dobra, i teraz sobie układamy tego śledzia. O. To jeszcze wytrzemy, żeby było jak w restauracji. Posmaruj pire z dymki obok śledzia i nałóż na wierzch gałkę lodów chrzanowych. Dobra, nie mamy, jak dobrze pewnie pamiętacie, pire z dymki, mamy coś w rodzaju pire spora, tylko że mam taki problem, bo to leży od dwóch dni w lodówce. Ale było folią.
Teraz to trzeba tak i tak. O, takiego kreksa. Powinno to trochę inaczej wyjść. Stopniały jeszcze tak, jakbym chciał. Chociaż tu trochę stopniały już, o. O. Smacznego. Panie Wojciechu Modeście Amaro, co ja mam z tym zrobić?
Wywalić do kosza, okej?
No dobra, żeby nie było, spróbuję tych lodów trochę, bo pewnie i was to ciekawi, jak one smakują, ale strasznie się tego boję. Mmm. To jest dobre. <laughs> Myślałem, że pójdzie do śmieci, ale sałatka. To też dobry. O cholera. Spróbujmy jeszcze wszystko raz. I zobaczmy teraz, y, czy dzieje się to, co najbardziej lubią y, ludzie, którzy są zapraszani na kola te kolacje w Kuchennych Rewolucjach. Nie wiem, czy oglądacie Kuchenne Rewolucje. Ja tak, super program. I tam e, zawsze robią to takie kolacje pierwsze po otwarciu nowym. I przychodzi zawsze operator do, do gości i się pyta, jak smakowało e, danie to, danie tamto. I zawsze, zawsze goście mówią, przynajmniej jeden, że te smaki się dobrze łączą. To jest taka najbardziej normicka recenzja kulinarna. Smaki fajnie się łączą. Czy te smaki fajnie się łączą? Panie Amaro, pan wiesz, co pan robisz. Ja nie dawałem temu nadziei, a to jest jedno z lepszych dań, jakie zrobiłem. Zróbcie sobie lody chrzanowe!